Sława Ukrainie! Jesteśmy już w trzecim roku tej straszliwej wojny i Polska bardzo wiele pomaga Ukrainie. Jesteśmy bardzo wdzięczni Ukraińcom, bo oni walczą nie tylko o swoją wolność, ale również o naszą wolność, o nasze wartości. Bronią nas przed tymi hordami rosyjskimi, które idą na Europę. Jesteśmy bardzo wdzięczni i są wezwania takie, żeby zachować w tej sprawie jedność u nas tutaj w Polsce, żebyśmy się w tej sprawie nie kłócili. I jest olbrzymia pomoc i materialna, i ludzie pomagają, i wojskowa, i polityczna, w Europie, w Stanach Zjednoczonych, gdzie indziej. Ale są tutaj też takie łyżki dziegciu, niepotrzebne, złe, szkodliwe. I dlatego tutaj, jako były poseł przed polskim Sejmem, apeluję do polskich parlamentarzystów: nie zabierajcie dzieciom ukraińskim 800 złotych. To naprawdę nie ma żadnego sensu. Większość Ukrainek tutaj, które przyjechały, większość Ukrainek pracuje, ale są takie, które mają małe dzieci, którym pomaga rodzina, które utrzymują się z czegoś innego. Dlaczego mamy im zabrać te 800 złotych? To jest jakieś niemoralne, nieetyczne, niesłuszne. Pojawiają się głosy, że przez Ukraińców, którzy tutaj przyjechali, mamy większe kolejki w służbie zdrowia. Proszę Państwa, ja jestem dosyć zdrowym obywatelem na szczęście, ale czasami też bywam u lekarza, mam jakieś badania kontrolne. Ostatnio dwa razy byłem i trafiłem na kogo? Na ukraińskie lekarki, które tu uciekły, które tu pracują, które leczą. Czy ktoś policzył, ilu lekarzy ukraińskich pracuje w Polsce? To jest drenaż mózgów ukraińskich, najlepszych ludzi, wykształconych. To jest strata dla Ukrainy, a korzyść dla Polski. Przestańmy wreszcie mówić takie głupoty, że zapychają nam służbę zdrowia, zabierają miejsca pracy, że zabierają miejsca w szkołach. Jest stosunek do Ukrainy, czy Ukrainie coś trzeba, czy Ukraina powinna coś za to oddać. Stany Zjednoczone są daleko od Europy. Raz pomagały Europie, raz nie pomagały. Coś mogą oczekiwać. I mają stosunek do tego transakcyjny. Ale Polska nie powinna mieć takiego stosunku. Ukraińcy bronią również Polski. I z tego punktu widzenia domaganie się jakiejś zapłaty za tą dotychczasową pomoc jest też niesłuszne od Ukraińców. A najważniejsze byłoby, żeby zarekwirować te 200 miliardów euro rosyjskich znajdujących się w bankach europejskich i z tego finansować pomoc Ukrainie, z tego finansować odbudowę Ukrainy, z tego finansować wojsko ukraińskie.
Nie wiemy jeszcze, jak się skończy ta wojna. Ona musi się skończyć zwycięstwem Ukrainy i musi się skończyć na warunkach, które Ukraina zaakceptuje, które Ukraina przyjmie. I wśród tych warunków może być też taki, że trzeba będzie postawić wojska międzynarodowe na jakiejś linii rozjemczej. Może tak się zdarzyć. Dlatego też apeluję do polskiego rządu, do polskich władz. Nie mówcie z góry, że nie będzie tam polskiego wojska, bo jeśli będzie taka potrzeba, to lepiej, żeby było tam i polskie wojsko, i europejskie wojska z innych krajów, z Anglii, z Niemiec, z Francji. Jest to w interesie polskim, żeby tą rosyjską nawałnicę zatrzymywać 800 kilometrów od Polski, a nie tutaj na Bugu. Ja wierzę, że rozsądek zwycięży, że Ukraina wygra tę wojnę, że Europa wreszcie z opóźnieniem. Myśmy tu przecież z pierwszego dnia tej wojny żeśmy apelowali tutaj o maksymalną pomoc, że Ukraina musi dostać każdą broń, jakiej potrzebuje i każdą pomoc, jaką potrzebuje, żeby wygrać tę wojnę. Wszystko to dzieje się teraz trochę późno, ale miejmy nadzieję, że nie za późno i że Ukraina zwycięży, że Ukraina przemoże.